Słowo się rzekło, kobyłka u płotu, a w zasadzie nie komyłka, tylko przystojny młody człowiek. Witam cię bardzo gorąco. Kuba Fedorowicz jest moim dzisiejszym gościem.
Witam serdecznie.
Kuba, ile ty masz lat w sumie, chłopaku?
W sumie to dwadzieścia cztery będzie już.
To od a ilu lat się szwędasz po świecie, powiedz mi?
To znaczy szwendać po świecie to tak naprawdę od dwudziestu miesięcy, ale zaczynałem powiedzmy wcześniej już jakieś wycieczki organizować sobie. Także
I jak to się zaczęło? Powiedz mi, jaki ten, jak się nazywa ten robak, który siedzi w tobie i cię gna gdzieś po świecie?
czy to jest robak? To jest, to jest rzeczywiście choroba nieuleczalna, tak, takie podróżowanie, ale to dopiero połknąłem e, ostatnio, tak. Wcześniej to były krótkie wyjazdy. Zaczęło się chyba od e, rejsu na Fryderyku Chopinie, takim słynnym polskim żaglowcu.
Mhm. Który teraz ma kłopoty.
No, on już tych kłopotów wy, wyszedł, tak właśnie słyszałem, że wraca do Polski już, e, także
Już nie ma. Jak wygląda taki rejs na Chopinie?
ja uczestniczyłem, mając piętnaście lat, w szkole pod żaglami i tak, to było kawał, kawał czasu temu.
Czy dosyć dawno już temu?
Byłem wtedy, pamiętam, w drugiej klasie, klasie liceum i popłynęliśmy ze Szczecina e, w październiku, czyli morze było wzburzone, Bałtyk, Morze Północne, e, aż do, aż do Lizbony, aż na Wyspy Kanaryjskie, potem przez Gibraltar do Lizbony.
Mhm.
Także to było ponad półtora miesiąca takiego rejsu.
No to niezły, niezły kawał wody przemierzyliście. Powiedz, jak wyglądały wachty, co, co trzeba było robić, o której wstawaliście?
To znaczy, to była, to była szkoła pod żaglami, także to było, powiedzmy, było dwudziestu uczniów, którzy uczestniczyli normalnie w życiu na żaglowcu, po prostu byli w wachtach, a tak naprawdę podczas, nie wiem, powiedzmy pięciu godzin dziennie mieli lekcje. I to były zajęcia z historii, matematyki.
Mhm. Czyli normalnie tak jak w normalnej szkole średniej.
Tak, szkoła pod żaglami po prostu.
A poza tym yy, prace żeglarskie wszelkie, prawda?
Tak, oczywiście były prace bosmańskie, należało...
Czego się nauczyłeś?
No wtedy tak naprawdę to był mój pierwszy raz na morzu, bo ja już żeglowałem na Mazurach wcześniej, a to był pierwszy raz na morzu i to jest zupełnie inne, inne spojrzenie na, na to, na to żeglarstwo. Ale wtedy pamiętam, że na tym rejsie zakiełkowała we mnie taka chęć odkrywania, no może nieznanych lądów to za dużo powiedziane, ale
Ale dla ciebie nieznanych lądów, no bo przecież każdy jest takim małym Vasco da Gamą, każdy jest małym Magellanem, przecież to, co widzisz pierwszy raz w życiu, są dla ciebie tak samo ważne odkrycia, jak dla nich, którzy widzieli te rzeczy pierwszy raz w życiu, prawda?
no tak, to, to bez, bez, bez wątpienia. W każdym razie pamiętam, że wtedy zapragnąłem popłynąć na rejs i to było dosyć konkretne marzenie, zapłynąć, popłynąć na rejs wzdłuż wybrzeży Brazylii.
Mhm.
I no kilka lat później właśnie wracając już z tej podróży, którą odbyłem ostatnio, udało mi się zrealizować.
Dobra, ale z, z, skończmy na, skończyliśmy na Fryderyku Chopinie, co było później?
Mhm. Później e, prowadziłem kilka rejsów na Mazurach, takich towarzyskich bardziej, a w międzyczasie zainteresowałem się górami. Coraz więcej chodziłem po górach, weszła tutaj wspinaczka, tutaj inspiracją był dla mnie też mój tata, który uprawiał tą, tą dyscyplinę.
Mhm. A twój tata jest w ogóle niezwykłym człowiekiem. Obiecałem sobie, że twojego tatę też zaproszę do studia i z nim porozmawiam o wielu naprawdę niezwykłych sprawach.
Tak, mówię, tak, to jest niezły wariatuncio, to też trzeba przyznać.
No, zgadza się. Spotykam się z twoim tatą prawie co niedzielę na zajęciach z kyudo.
A, no właśnie słyszałem, właśnie mój ojciec teraz jedzie zdobywać stopnie mistrzowskie do Paryża.
Do Paryża, tak, zgadza się.
W tej chwili gdzieś jest w drodze pewnie, albo za chwilę będzie.
I, i y, góry, Mazury, ale postanowiłeś gdzieś opuścić to nasze gniazdko i rozprostować skrzydełka i polecieć gdzieś dalej.
Tak, no to był, to był, to było marzenie takie, że chciałem zakończyć pewien etap w swoim życiu, rozpocząć drugi. To było takie, potrzebowałem inspiracji, no, no, no nie, nie ukrywam.
Mhm.
Nie podobało mi się to, co widzę jakby w, w życiu z takiego zwykłego studenta, tako, tako, takie parcie na, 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 na karierę, tak, to jakoś i tak,
Na karierę? Nie chciałeś być krawaciarzem? Wolałeś y, bojówki i buty turystyczne?
nie, chyba tak, <laughs> zdecydowanie, no raczej. No w każdym razie e, obiecałem sobie, że, że jak tylko będzie możliwość, to po trzech latach studiów, po zaliczeniu licencjata, e, wyjadę gdzieś. I tak wyszło, że to właśnie miała być, miał być od początku kierunek Ameryka Południowa. Przy tym, przy czym nie zakładałem, że akurat będzie to tylko Ameryka Południowa. Chciałem, żeby... Mogło się okazać, że wyląduję gdziekolwiek, więc musiałem być przygotowany na wszystko.
No i wylądowałeś gdzie?
No i rozpocząłem podróż autostopem z, pamiętam, spod Poznania. Przejechaliśmy aż do, aż do Lizbony. E, mówię, przejechaliśmy, bo rozpoczynałem moją e, tą przygodę z kolegą. Mieliśmy się później rozłączyć, ale ten początek miał być, miał być wspólny. Zamierzaliśmy znaleźć jacht, który miałby nas zabrać przez, e, przez Atlantyk na drugą stronę, obojętnie gdzie. Byliśmy przygotowani nawet na ewentualność odwiedzenia Stanów Zjednoczonych, mieliśmy wizy. E, no ale po dwóch tygodniach chyba żeśmy zrezygnowali z tego, bo, bo okazuje, okazało się, że tam w tych miejscach, w których chcieliśmy złapać tego, ten jachtostop, czyli na Gibraltarze i w Lizbonie, no nie ma, nie ma e, łódki, która by płynęła, a na, a na Wyspy Kanaryjskie nie chcieliśmy ryzykować biletu, więc po prostu polecieliśmy do Nowego Jorku.
I teraz y, za chwilę rozpoczniemy podróż od Nowego Jorku na południe, co? Ale teraz sobie posłuchamy na chwilę Maleo Reggae Rockers z płyty Rzeka Dzieciństwa Korowód. Razem z Kubą Fedorowiczem ruszyliśmy tyłki z naszego grajdoła, z naszego kocyka i znaleźliśmy się w Nowym Jorku. Kuba, co było dalej? Wylądowaliście w Nowym Jorku i...
I już po trzech dniach stamtąd y, ja uciekałem, kolega zresztą też, bo okazało się, że na skutek problemu miał problemy sercowe i nie chodziło o problemy zdrowotne, musiał wracać do kraju.
Mhm. Aż tak?
Aż tak.
Kobieta mu powiedziała, że... To już mniejsza z
No, ale no, <laughs> Zostawmy ten temat. Ja w każdym razie znalazłem się w Meksyku, w Monterrey dokładnie, i tam zacząłem moją wędrówkę.
No w Meksyku wesoło nie jest. Dość niebezpieczne miejsce w dzisiejszych czasach.
Meksyk jest bardzo wesoły, tam <laughs> fiesty, dziewczyny, no tam jest wszystko <laughs> właśnie jest wesołe. A no owszem, jest niebezpiecznie, ale to jest niebezpieczne jak wszędzie. Jeżeli się zachowuje ostrożność i przestrzega pewnych reguł, to nic nikomu nie grozi. No.
Co widziałeś w Meksyku? Co cię urzekło?
Eee, urzekła mnie taka, znaczy dla mnie to był pierwszy kraj Ameryki Łacińskiej. Totalnie inny klimat, totalnie inna kultura, więc ja jak znalazłem się w tym Meksyku, czułem się jak obcy. Byłem po prostu jedynym gringo na, na ulicach, mi się wydawało. Było wszystko dla mnie tak ciekawe, tak niesamowite, że, że aż nie pamiętam. To było no, no coś...
Zapachy, kuchnia, potrawy.
Ta kuchnia.
Co ci na, się najbardziej wryło w pamięć? Może moc potraw?
E, rzeczywiście są trochę pikantne, ale, ale jakoś... Ja pamiętam, że najbardziej mnie urzekły chyba widoki. To było, to było coś, coś zupełnie dla mnie nie, niewidzianego wcześniej. Te takie suche krajobrazy.
Jak z westernów kiedyś.
E, tak, taki, taki, takie westerny trochę, ale też y, pamiętam, że w Meksyku pierwszy raz spiąłem się na, na szczyt powyżej pięciu tysięcy metrów samemu.
Mm.
E, I, i też zobaczyłem tą, ten śnieżny Meksyk, bo to się kojarzy właśnie z takim ciepłem, a, a zimno też być potrafi. E, pamiętam, że miałem problem, czy krótki taki epizod, że, że musiałem się przygotować do tego jedzenia, w sensie przystosować. Musiałem tam parę razy pójść na ulicę i przemóc się, żeby zahartować żołądek i potem już jadłem do końca mojej podróży właśnie jedzenie uliczne, które było najlepsze w Ameryce Łacińskiej tak naprawdę.
W Meksyku właśnie? Czy w ogóle na...
W ogóle, w ogóle na ulicach, się je na ulicach na Ameryce Łacińskiej. To jest coś, czego u nas właśnie brakuje, mam, mam wrażenie. Tam jakby wszedł sanepid, to by pozamykał <laughs> cały kraj, ale, ale no po prostu ludzie to jedzą i żyją, tak?
Ale ludzie żyją.
I, i jest to tanie, tania forma jedzenia i naprawdę smaczne.
Z Meksyku?
Z Meksyku jechałem dalej na południe, jeszcze w ogóle nie znałem języka, także...
Po drodze na bieżąco uczyłeś się języka?
Tak, tak. Uczyłem się na bieżąco języka, to były rozmowy takie raczej poproszę wodę w sklepie albo, albo piwo, e, ale cerveza, tak.
Cerveza.
<laughs> Ale potem się już y, powoli zacząłem komunikować z ludźmi, tak? Już w Gwatemali było całkiem nieźle, a od powiedzmy następnego kraju e, w Nikaragui to powiedzmy już potrafiłem jechać przez dziesięć piętnaście minut rozmawiając non-stop po hiszpańsku.
O, powiedz mi, szybko ci to poszło? Jak, w jakim czasie opanowałeś podstawy języka?
Podstawy języka myślę, że w jakieś trzy miesiące można, można zaryzykować takie stwierdzenie. Natomiast do takiego płynnego mówienia to minęło no, z pół roku.
Ile zaliczyłeś krajów Ameryki Środkowej i Południowej?
Wiesz, nigdy, nigdy nie liczyłem. W Ameryce Centralnej, że tak powiem, nie zaliczyłem. Strasznie nie lubię tego słowa. Nie, nie, nie byłem w Belize.
Hmm.
Tam jakoś mnie, mnie nie ciągnęło. Tak to przejechałem przez, przez wszystkie tej, tej kontynentalnej części Ameryki Centralnej.
Czytałem taką książkę Jaguar o facecie, który właśnie w Belize i w Kostaryce Rezerwat dla jaguarów przygotowywał w dżungli i różne perypetie z tym związane. Miałeś jakieś spotkania z przyrodą?
Tak, z któregoś razu w Panamie postanowiłem, że zdobędę wulkan, który miał tam cztery tysiące dwieście, dwieście metrów, na którym...
Czy jednak cały czas, mimo że z jednej strony morze, to góry cię ciągną?
Tak, to, to są moje dwie, dwie, dwie pasje, że tak powiem, nie, nie potrafię ich jakby rozdzielić.
Mhm.
E, ale zdecydowałem się właśnie na, zejść, na wejść na ten wulkan, tylko że było trudniej, to postanowiłem pójść od drugiej strony, tam gdzie jest taka wąziutka ścieżka, którą nikt nie chodzi, i jeszcze w nocy. Tak po prostu, żeby się, żeby się sprawdzić. I, no i to miło wspominam, bo pamiętam, że szedłem właśnie blask księżycowy i tylko się zastanawiałem, czy korzeń, korzeń, który chwytam, to nie jest przypadkiem jakiś wąż. E, albo słyszałem historię o pumach, które tam podobno grasują i się wcale człowieka nie boją, więc <laughs> było, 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 było ciekawie.
Mhm.
No ale udało się, że żyję.
Żyjesz, ale y, Ameryka Południowa kiedyś też się kończy i jest tam jeszcze kawałek dalej grunt, prawda?
No tak, Ameryka, Ameryka Południowa to tam jeszcze, jeszcze kawał drogi jest, ale rzeczywiście jest, świat, mówi się, że Ushuaia, czyli ten, ten trzon to jest koniec świata, ale tam jeszcze jest ta burzliwa cieśnina Drake'a i Antarktyda.
Tylko pokryty lodem. No to tym, co tam jest dalej, to sobie porozmawiamy za chwilę. Moim dzisiejszym gościem jest globetrotter i <laughs> obieży świat Kuba Fedorowicz. Zakończyliśmy opowieść o tym, że znalazłeś się na samym koniuszku Ameryki Południowej. No i trzeba było skoczyć kawałek dalej, żeby się znaleźć wśród śniegów najróżniejszych.
To znaczy, ja po przejechaniu autostopem całej Ameryki Południowej nie miałem planu, żeby płynąć gdzieś dalej. Ja chciałem po prostu jachtem wrócić na północ bardziej, w kierunku domu, najlepiej do Polski. No i dwa tygodnie spędziłem na końcu świata w, w miejscowości Ushuaia, śpiąc w namiocie w te...
Ale tam chyba za ciepło nie jest, w okolicach Ziemi Ognistej.
No nie jestem. No nie, raczej nie, ale akurat byłem w sezonie, więc w dzień było około dziesięć stopni, w noc...
A, to petarda.
<laughs> Lampa.
<laughs> Lampa.
Tak, i, a w nocy no było tak koło zera, padał deszcz, tam czasami coś popruszyło śniegiem, ale czekałem, bo wiedziałem, że tam ten jacht gdzieś przypłynie. Mój. Chodziłem codziennie do, do mariny i szukałem e, ludzi, którzy by mnie zabrali. W końcu trafiłem, no jak, jak, jak nigdy, po prostu zabrało, dało mi się zabrać na, na pokład naprawdę luksusowego jachtu żaglownego Katarzis, i z którym, to była polska załoga w ogóle, jacht pochodzi z, z Anglii, ale, ale załoga jest polska i naprawdę niesamowitymi ludźmi pojechałem aż na koło podbiegunowe, też na takim w ramach autostop, autostopem, a potem jeszcze wróciłem do Rio z nim, także przygoda.
A powiedz mi, jak jest w śniegach? Jak, jak się tam człowiek czuje w tych lodach na oceanie?
W śniegach? To znaczy na oceanie jest tak, że wypływa się powiedzmy tam poniżej linii, linii Hornu i tam jest cieśnina Drake'a, to jest, to jest jeden z niebezpieczniejszych.
Mhm. Horn ryczące czterdziestki, wiejące pięćdziesiątki.
To już, to już niżej tam się <laughs> schodzi.
Jeszcze niżej.
Tak, to się schodzi jeszcze, jeszcze niżej. No koło podbiegunowe sześćdziesiąt sześć stopni, prawda, czyli tam trzeba do tego dopłynąć.
Mhm.
I ten odcinek między, między Antarktydą, tymi Shetlandami, a Hornem jest jednym z najbardziej takich niebezpiecznych żeglarsko miejsc. My akurat mieliśmy, mieliśmy trochę szczęścia, dobrą prognozę i przemknęliśmy tam, ale jest, jest ciekawie. Trzeba uważać na góry lodowe, one tak trochę straszą. Jak żeśmy zobaczyli pierwsze góry.
No teraz się mówi, że w stronę Kanady płynie góra lodowa wielkości, no, Warszawy.
Tak, no historia zna takie przypadki.
No bo Grenlandia się cieli.
No tam z tymi lodami to, to, to różnie jest. Tam na Antarktydę można płynąć tylko trzy miesiące w roku, bo inaczej to jest po prostu samobójstwo. No, na szczęście mieliśmy na tym jachcie wszystkie możliwe zabezpieczenia, czy zabezpieczenia, ekwipunek mieliśmy dobry, tak?
Zabezpieczenia.
Mieliśmy radar, mieliśmy jakąś wiedzę, powiedzmy. No i udało nam się przemknąć właśnie dzięki, dzięki doświadczeniu załodze.
Dobra. Kuba, jeszcze sobie chwilę porozmawiamy o, o twoim blogu. Rozmawiamy z Kubą Fedorowiczem. Kuba, jeszcze chciałbym cię zapytać o twojego bloga, który no rzeczywiście był oceniany jako jeden z najlepszych takich podróżniczych blogów.
Dla mnie to była próba przelania tego, co czuję w danym momencie, tak? Nie starałem się pisać o tym, co widzę i co zjadłem na śniadanie, tylko chciałem no, tak trochę podzielić się moimi inspiracjami, przeżyciami z większą, więc to jest bardzo osobisty.
Ja tak jak ci patrzę w oczy, kolego, to mi się wydaje, że to się skończy jakąś książką czy czymś w tym rodzaju. Powiedz mi teraz jeszcze, jakie masz plany, kochany, bo już musimy kończyć zaraz.
Znaczy na pewno chciałbym spróbować w tym sektorze redaktorsko-podróżniczo.
Ale wybierasz się gdzieś teraz?
W najbliższym czasie będę jeździł jakoś po Polsce, a później rzeczywiście jest jeszcze w tym roku w planach wyprawa do... Nie lubię tego słowa, ale to będzie wyprawa do, do Wenezueli, ale to o tym jeszcze innym razem.
Okej, no to jeszcze sobie będziemy mogli o tym porozmawiać. Moim dzisiejszym gościem był Kuba Fedorowicz. Szerokiej drogi, Kuba.
Dzięki.